Cześć, tutaj Mateusz i Kasia. Podróżujemy po Azji. Jesteśmy aktualnie w Indonezji, na wyspie Gili Meno. To taka spokojna, sielankowa wyspa, mikrowyspa.
Mikrowyspa.
Można ją obejść w godzinę dookoła. Właśnie się checkoutujemy tutaj z naszego jednego, znaczy z pierwszego ośrodka, w którym byliśmy. Tutaj takie właśnie domki, już wcześniej nagrywaliśmy. Mieliśmy tutaj rezerwację na 2 dni, ale stwierdziliśmy, że przenosimy się w inne miejsce i jak widzicie, jesteśmy właśnie spakowani. Mamy mało bagażu w sumie teraz, bo większość zostawiliśmy na lądzie. <clears throat> I idziemy teraz właśnie, nie wiem, z kilometr do innego miejsca. Będziemy nad samym morzem. A jesteśmy tutaj. No i w sumie dobrze, że zmieniamy miejsce, bo to jest strasznie głośno niestety przez te dzieci.
Tak,
See you, bye! Sorry? Key in the doors? See you! Więc tutaj naprzeciwko mamy szkołę. No i jak dzieci, to zawsze jest głośno. Ogólnie teraz mieszkamy gdzieś właśnie, nie wiem, z 300-400 metrów od morza, w takiej bocznej uliczce. A ogólnie wyspa właśnie, tak jak mówiłem, nie jest wielka. Ma jedną długą ścieżkę, taką drogę dookoła wyspy, wzdłuż brzegu i sporo takich przecznic, jakbym to nazwał, w środek wyspy. Środek wyspy też jest mocno zamieszkany, nawet myślę, że środek jest bardziej zamieszkany niż nabrzeże.
Tak poutykane są te bungalowy, czasem aż tak bez sensu trochę.
Tak. Więc o, tak jak tutaj właśnie też widzicie, są bungalowy różne takie, znaczy to się nazywają pondoki te tutejsze.
O, to jest Andziani.
Mhm.
Rzeczywiście. O.
Oni tutaj mieszkają. Poznaliśmy wczoraj Polaków. Uliczek w głąb wyspy, jak teraz idziemy, jest ich sporo. Naprawdę sporo. I w poprzecznych, i wzdłużnych, i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Praktycznie wszędzie gdzieś można sobie właśnie wynająć jakiś bungalow, czy pondok, czy pokój.
Pokój. Mhm.
Więc jest tutaj naprawdę bardzo łatwo, ale no ceny mają tutaj trochę... No potem też można między innymi rozpoznać, że jest to wyspa turystyczna, mocno turystyczna.
Właśnie, bo chyba jeszcze też tak do końca nie mówiliśmy. Nie, no może to też kwestia tego, że nastawiałem się za bardzo znaczy no, nastawiłem się na coś zupełnie innego niż tutaj zobaczyliśmy. Jest jak dla mnie ta wyspa, wszystkie w sumie Gili, bo one wyglądają, no ta i tak jest chyba najbardziej spokojna, ale są moim zdaniem przereklamowane. Plaż wcale nie ma tutaj. Obeszliśmy całą wyspę dookoła i no
No rajskie plaże to nie są.
rajskich plaż tutaj nie ma, niestety.
Nie jest najgorzej, ale no to nie są. Wow!
Znaczy, też zupełnie inaczej to by wyglądało, gdybyśmy na przykład, nie wiem, przyjechali tutaj na tydzień pierwszy raz do Azji, czy wcześniej byli tylko w Tajlandii i to pewnie bylibyśmy tutaj zachwyceni, ale nie, no nie chciałbym, żeby to zabrzmiało, że się przechwalamy i widzieliśmy wszystko, bo wszystkiego nie widzieliśmy.
Mhm.
Widzieliśmy tak właściwie bardzo mało w porównaniu do tego, co jest na świecie, ale no cały czas jakby bezkonkurencyjny
Konkurencyjne są baniaki.
pozostają baniaki. I chyba nawet bardziej mi się podobało na <clears throat> Karimun Jawa. Bo w Karimun Jawa rzeczywiście tam jest taka wyspa bardzo lokalna. Nie ma przemysłu turystycznego bardzo.
Tak, można znaleźć zwykły warung, gdzie jedzą miejscowi, a to wszystko jest takie.
Tak. Tu jest po prostu infrastruktura turystyczna. No i tak jak tutaj znaleźć cokolwiek do mieszkania za... No ceny zaczynają się w sumie od 200. 200 tysięcy to jest minimum. Tu są genialne bungalowy. No zobaczcie, mają po prostu... Na dole mają coś w rodzaju salonu, kanapę, kuchnię i tylko schody na górę. Jeszcze nie wiem, czy łazienki nie mają na dole. I na górze mają pokój, taras. No ale tutaj strzelam, że te pokoje kosztują co najmniej milion. Te bungalowy. No są genialne, ale odpowiednio wysoka cena. Nie wiem, czy tam właśnie zwróciliście uwagę, para jadła śniadanie w eleganckiej koszuli.
Nie. Ubrani jak na bankiet. No nie, no ja po prostu nie. To nie dla mnie absolutnie.
No takie właśnie szczegóły. Nie wiem, no...
Wyspa, zamiast się wyluzować, tak koleś siedzi. Już odstawiony, elegancka koszula bankietowa.
Aha.
O mamo.
No to są takie niefajne szczegóły na tej właśnie wyspie. Znaczy no, nie szkodzi to nam nic, ale... bo to nie robi nam żadnej krzywdy.
No tak, ale.
Ale nie pasuje nam do tej wyspy. Znaczy no, do naszego wyobrażenia, którego się spodziewaliśmy. O, w ten sposób.
Znaczy, generalnie zawsze mnie to dziwi, że ludzie jadąc na wakacje, no po to się jedzie na wakacje, żeby wyluzować, odstresować się, tak?
Mhm.
Nie mieć tego, co na co dzień, co ma się na co dzień w pracy.
Poczekaj. Bo tu jeszcze chcę pokazać te bungalowy fajne.
A, to samo.
O, tutaj panie idą na handel. Wszystko na głowie oczywiście.
Itu lain-lain jalur.
I teraz właśnie wyszliśmy z takiej części najbardziej zatłoczonej. Teraz już jesteśmy w takim rejonie bardziej spokojniejszym. Ale tutaj nie, tutaj pokoi nie ma. Tu jest tylko restauracyjka z fajnym widokiem. Tak jak wspominałem chyba w poprzednim vlogu, na wyspie tutaj, hello! Tutaj na wyspie jest, jak wnioskuję, zakaz pojazdów mechanicznych, bo nie ma ani jednego pojazdu mechanicznego, nawet skuterów nie ma. Wszyscy tutaj jeżdżą na rowerach, ewentualnie do przewożenia cięższych rzeczy są właśnie takie bryczki. A tutaj przyjechali po jakieś towary. Tak.
Duluan ya.
Morze tutaj ostro wdziera się w brzeg. Wcześniej tam właśnie co było widać, takie drzewa zwalone do wody, no to brzeg cofnął się co najmniej o jakieś 5 metrów. Tutaj jak widać też się brzeg cofa, więc wyspa się kurczy. No z jednej strony widoki są tutaj całkiem ładne, woda jest po prostu przecudowna. Kolor wody, czystość, przejrzystość. No niestety plaż takich właśnie rajskich w mojej ocenie w ogóle tutaj nie ma. No sporo jest właśnie takich jak tutaj widzicie, takich uregulowanych, czyli no nic ciekawego. I dopiero tam dalej jest kilka odcinków z fajnym piaskiem. Tam, gdzie właśnie będziemy mieszkać. Teraz dochodzimy do Eco Homestay. Nie, Eco Hostel, jedyny hostel na wyspie tutaj jaki jest. O, tu zaraz wam zobaczcie, co tutaj jest i zaraz wam o tym opowiem. Widzicie tutaj hamaki, są jakieś takie proste chatki. Tutaj macie na przykład, to się nazywa penthouse. Tutaj w ogóle nie ma ścian, tylko są w środku taka łóżko, prycza i same takie bambusowe zasłonki, więc to jest taki bardzo prowizoryczne miejsce. I łóżko w dormie kosztuje, znaczy nie pytałem się tutaj, widziałem gdzieś cennik w internecie, więc nie wiem, na ile to jest aktualne. Łóżko w dormie kosztuje 150 tysięcy. Hamak kosztuje stówę. Sama możliwość przespania się w hamaku stówę. I co jeszcze było? A, jeszcze jest podobno tam możliwość wynajęcia namiotu. Namiot jest za 80 tysięcy. Więc jak zobaczycie, jakie my będziemy mieć warunki za 150 tysięcy, no to właśnie pokazywałem ognisko. Podobno codziennie robią sobie ognisko. Takie wspólne, mają takie jakby komunę, jak to się nazywa.
No i tutaj jest jeden z fajnych resortów, chyba już go nagrywałem. A czy fajnych jak fajnych, no przekombinowanych. Moim zdaniem jak na taką wyspę. To jest właśnie resort, basen, przepych, Tutaj są wszyscy poubierani w uniformy z obsługi. Jest barbecue wieczorem. Nie no, nie powiem, jest to na pewno bardzo ładne. Mamy hamak, więc bardzo fajnie. Mamy kanapę. Jest tu jeszcze kilka domków na zapleczu. No i te są właśnie dużo droższe. O. Ten domek kosztował już chyba 300. Ale jak się ma ochotę, to widać morze, więc no trochę przez wąski odcinek, ale widać, więc no nie jest najgorzej. W porównaniu do ceny i w porównaniu do innych miejsc, które widzieliśmy, to jest naprawdę nieźle. <clears throat> W środku wyspy się w kilku miejscach pytaliśmy, to w środku wyspy bez morza. Często pokoje bez klimatyzacji kosztowały z samym wiatrakiem 250, a my mamy tutaj, znaczy cena wyjściowa to było 200, a jak się zostaje co najmniej 3 dni, to 150, więc nie jest źle. A tak prezentuje się nasz pokój w środku. Mamy ładne bambusowe łóżko z baldachimem, znaczy to bardziej pełni rolę moskitiery. Ładnie tutaj przygotowane łóżko, jest naprawdę fajnie, wygodnie miękkie. No tutaj niestety nie będzie mieć klimatyzacji, więc za 150 jest bez klimatyzacji, za chyba 250 byłby z klimatyzacją domek. Nie ma nawet szyb, jest wszystko bambusowe. Łazienka bardzo fajna, też taka na pół otwarta. Tak jak tu widzicie, jest pół otwarte, więc jest tutaj przewiew, może padać deszcz i tak dalej. Kibelek bardzo ładny, nawet chyba lepszy niż mieliśmy. Prysznic, tylko zimna woda, pewnie słona, ta lekko słona. Jak widzicie, Kasia już prosto, jeszcze nawet się nie zameldowaliśmy, nie zaczekinowaliśmy, a Kasia już leci do morza. No bo tutaj naprawdę, naprawdę, a bo jeszcze nawet wam nie pokazywałem, jak tutaj wygląda morze.
Korzystam, korzystam.
Tutaj się zostawia klapeczki, mamy fajnie kranik do płukania nóg pod samym wejściem. No i do morza mamy dosłownie kawałeczek. Ten domek kosztuje 500 chyba, czy 600, bo z klimatyzacją jest spory. A ten domek tutaj, o drugi, ten kosztuje chyba... No, pan by nam spuścił do 200, gdybyśmy zostali na 3 dni, ale ktoś się w międzyczasie wprowadził, więc niestety. A tamten jeszcze kolejny chyba jeszcze droższy. No, a tutaj plaża, jak widzicie, jest jedna właśnie z lepszych plaż w tym miejscu.
No tutaj mógłbym lekko, lekko podciągnąć pod rajską plażę. Więc tutaj nie jest najgorzej. Jak woda? Tam już zaczyna być widać Trawangan. I tutaj są zachody słońca. A ja idę się zameldować z paszportem. Już się zameldowałem, to jest właśnie też recepcja, tu mają jeszcze też inne pokoje, to są chyba droższe, o 50 tysięcy murowane. Mamy ławeczkę, huśtawkę. Tu jest taki pieniek z różnymi państwami, z nazwami różnych państw i jest też Polska. Tutaj jest gdzieś, o jest Poland. I tu jeszcze jest Polish. Weszliśmy właśnie jakąś drogą na skróty przez wyspę. Trochę zabłądziliśmy, znaczy no właśnie nie wiem, czy zabłądziliśmy, bo tutaj teoretycznie nie ma drogi. Jest tylko jakaś taka ścieżka. Na mapie tędy prowadzi. Są już takie tutaj troszeczkę bardziej slumsy.
Ale tam jest płot.
Aha, no to chyba jednak tędy nie przejdziemy. Musimy wrócić. Idziemy tutaj ścieżką i wypatrzyliśmy, o, takie znalezisko. Pajączka fajnego. Nie wiem, czy go widać będzie. No ale sobie tutaj siedzi. Tam za nami jest, no powiedzmy stadnina, nazwijmy to. Tutaj trzymają konie. A tu jesteśmy z drugiej strony, co przed chwilą nagrywałem. <clears throat> No tak mieszkają lokalni. Znaczy, nie wszyscy, niektórzy mieszkają trochę lepiej, ale ci... Jakaś wytwórnia. Coś tutaj muszą robić.
A robią te. Widzisz to.
A, tutaj robią do krycia dachów z liści palmowych. Aha. Tutaj ktoś ma ładną chatkę, to jest jakaś lokalna. Wydaje mi się.
Przyszliśmy sobie właśnie na obiad do warunga, jak on się nazywa?
Jaja.
Jaja, warung Jaja. No to jest jakieś 500 metrów, z kilometr, może maksymalnie kilometr od nas. Ale jest to dobre i tanie jedzenie. Znaczy dobre to jeszcze nie wiem, ale tanie. Po minie Kasi widzę, że jest i dobre. Kasia zamówiła sobie curry, vegetable curry, czyli curry z warzywami. To kosztuje, curry kosztuje 25 tysięcy, do tego ryż za 8 tysięcy.
Nie, moje 20 chyba.
A, 20, a moje 25 z kurczakiem. Ja mam taką samą wersję, tylko że z kurczakiem. Do tego dużą wodę zimną w zmrożonych kuflach. I jemy sobie z takim pięknym widokiem przy samym morzu. Mam nadzieję, że mnie słychać, bo tutaj morze strasznie hałasuje. Tutaj mamy widok na Gili Air i za Gili Air jest Lombok.
Dobrze.
Tam jakieś nieładne chmury się zbliżają. A w tą stronę lazurowe morze. Jak słońce świeci, to morze naprawdę pięknie wygląda. O, tutaj jest dobre. Takie wyraziste, pikantne.
Bogaty smak ma.
Bogaty smak. Bardzo fajne. A gdzie mam kurczaka? Mam kurczaka.
Właśnie chciałam się zapytać, czy masz w ogóle kurczaka. Bo w Indonezji to tak średnio zamawiać danie z mięsem, bo tego mięso to jest
Chociaż wydaje mi się, że jest trochę przesolone. Jest mocno słone.
mocno słone jest, no. Jak tak się dłużej poje, to jest.
Ale dobry, ma smak taki intensywny, wyrazisty. Także zabieramy się do jedzenia smacznego. Z tego co widzę, to właśnie ładują tutaj puste baniaki na wodę, na łódkę. I pewnie będą płynąć, nie wiem, pewnie na Lombok. Bo tam pewnie jest dystrybucja, dystryburnia, czy jak to nazwać, sprzedaż wody, bo tutaj w Indonezji są bardzo popularne takie małe budki, które mają takie filtry wody. One filtrują, pakują wodę w takie właśnie baniaki, można kupić bardzo tanio. No i właśnie tutaj na wyspie nie ma świeżej wody, jest tylko słona. Nawet w kranie leci słona woda. Na wodę pitną trzeba dowozić z lądu. Wróciliśmy do domu i co się okazało? Znowu nie ma światła, nie ma prądu znowu. Dzisiaj chyba dopiero pierwszy raz, tak? Chyba tak.
No.
Wczoraj chyba ze 2 czy 3 razy nie było. Dzisiaj pierwszy raz, więc nie jest tak źle. Ale chyba trzeba się do tego tutaj przyzwyczaić po prostu.
Dobrze, że tu jest przewiew od morza, bo w poprzednim nie było.
A no właśnie, bo teraz mamy pokój bez klimatyzacji, ale w sumie dużej różnicy nie ma, ponieważ tam mieliśmy klimatyzację, ale i tak często nie działała, bo nie było prądu, więc po co wydawać bezsensownie pieniądze? Nie no, na szczęście przez noc działała, więc przez noc jest fajnie, lepiej się trochę śpi, jak jest świeższe, rześkie powietrze. A zobaczymy, jak będzie się nam tutaj spało. Tutaj jest lepiej, bo tutaj mamy blisko morza i tutaj jest bryza. Bryza od morza, jest przewiew, więc jest dużo lepiej, bo jak tam w Pepai, gdzie wcześniej mieszkaliśmy, nie działała klimatyzacja. No i byliśmy w środku wyspy, no to było po prostu duszno, parno, bez przewiewu, a tutaj jest odrobinę lepiej, więc... Ale chyba będzie też padać.
Tak, zbiera się, bo jest już tak.
Mój tata dzisiaj obchodzi 55. urodziny, kończy 55 lat. Z tej okazji ułożyłem mu właśnie z jakichś tam muszelek, z korali, z patyczków i z jakichś takich... To są chyba igły sosnowe tutaj z tego drzewa. Zrobiłem mu zdjęcie, wyślę mu na urodziny taką laurkę. 100 lat, najlepszego tato. Żyliśmy dzisiaj wieczorem na taką ucztę. No, to jest dosyć ciemno, więc nic nie będzie widać. Jesteśmy w takiej troszeczkę lepszej restauracji. Ceny są tutaj niestety ogromne, dosyć spore. Ale no w miarę jest cena takiego steka. To znaczy nie steka, tylko szaszłyka. To jest szaszłyk z tuńczyka. Do tego jest zapiekany ziemniak, zapiekana kukurydza, jakieś sosiki. No niestety mam tutaj ciemno. Kasia nie jest głodna. Może zjesz kukurydzę.
Nie, ja nie lubię grilla.
Mistrzostwo. I taki zestaw kosztuje 70 tysięcy, 75, czyli gdzieś 21 zł. Około 20, trochę ponad 20 zł. Zjadłem całe. Było po prostu wyśmienite, pyszne. Kasia objadła kukurydzę. Tutaj teraz nie widać, ale siedzimy <clears throat> tutaj dosłownie nad wodą. Na takim jakby tarasie nad wodą. Pod nami jest woda. No, było naprawdę pyszne, gdyby było troszeczkę tańsze, mógłbym jeść codziennie.
Jesteśmy teraz w innej knajpie, w kolejnej, w tej, której dzisiaj jedliśmy obiad. Przyszliśmy jeszcze na deser. Tak jak tutaj widzicie, Kasia ma smażonego banana, czyli taki banan w tempurze, w jakimś cieście.
Chodzi za mną od wczoraj ten banan smażony.
Tak, dobry chociaż tutaj. A ja mam prawie to samo, tylko że mam ananasa. Ananasa smażonego w cieście. I tutaj mamy chyba miodek.
Miodek. Super. W ogóle ja lubię jakieś banany grillowane, smażone, bardzo fajny deser. Dobra.
Taka porcja bananów czy ananasa kosztuje 15 tysięcy, czyli jakieś 4, 4,50 na złotówki. I chyba będzie to już na dzisiaj na koniec. Mam nadzieję, że będziemy mieć jeszcze dzisiaj światło, bo dzisiaj długo, długo, długo nie było światła. Jeszcze o tyle jest gorzej w tym naszym nowym ośrodku, w tym naszym nowym bungalowie, że jak nie ma światła, to nie ma i wody, bo mają wodę na pompę. <clears throat> No to co tutaj na tej wyspie jest totalnym nieporozumieniem.
Co jest totalną porażką.
No dobra, na dzisiaj tyle. Jutro, może jutro gdzieś jeszcze będziemy gdzieś chodzić, odwiedzać wyspę, bo jest tutaj jezioro i jakiś rezerwat ptaków. Może będziemy snurkować. Jest jeszcze do zobaczenia zachód słońca. Także jak chcecie z nami zostać na bieżąco i nie przegapić kolejnego filmu z atrakcjami, które właśnie wymieniłem, to jeżeli jeszcze nas nie subskrybujecie, to możecie nas zasubskrybować tutaj na dole. Aha, no i pamiętajcie o łapce w górę, jeżeli wam się podobało. Jeżeli wam się nie podobało, to napiszcie coś w komentarzu, co moglibyśmy poprawić. I nie wiem, macie jakieś pytania, piszcie w komentarzu. Na dzisiaj to wszystko, na razie, cześć. Jest właśnie godzina 10. Przybiegł do nas tutaj pan z obsługi. To jest naszego ośrodka. Powiedział, że są żółwie. Znaczy był jeden żółw. Zawołał nas, właśnie tutaj przyszliśmy i chyba prawdopodobnie złożył jajka żółwica. I teraz sprawdza, gdzie jest miękki piasek. Tam wtedy prawdopodobnie są jajka. Więc mieliśmy naprawdę niezłe szczęście. Więc właśnie nie wiemy, czy złożył, czy po prostu się spłoszył i uciekła. Ale widzieliśmy to najważniejsze. Fajne, fajne uczucie, kiedy widzisz żółwia na brzegu. Pan teraz prawdopodobnie szuka miejsca, gdzie mogą być złożone jaja, bo wtedy zawiadomi tutaj ośrodek i pewnie wykopią te jajka i zabiorą je do ośrodka tutaj, gdzie się zajmują żółwiami. Możliwe, że jajka są tutaj.
Stoję właśnie przy morzu. Niestety nie możemy znaleźć, gdzie żółw złożył jajka. Tutaj prowadzą ślady, nie wiem, czy będzie widać. Tędy żółw wyszedł z wody i szedł tędy. No i nie wiadomo, gdzie złożył.